Hej, cześć, witam w trzecim dniu dobrego uczynku w Margonem. Jestem xangela i zapraszam do oglądania. Jezu, jaka jestem biała. No cóż, po prostu takie życie. <laughs> Dobra, nie zwracamy uwagi na moją cerę i w ogóle idziemy do Gaucia, ponieważ nam tak każą. Gaucio chce wypełnić swój... Sorry, nie tu. Chce wypełnić swój dom czymś tam i idziemy do niego. A, zapachem choinki. Żeby wprowadzić się w świąteczny nastrój. A wy żeście się już wprowadzili w świąteczny nastrój, bo ja jeszcze w sumie nie. Yy, tak. Dobra, gdzie teraz? Babcia Hania. No to babcia Hania to jest tu lewy dolny róg. Tak jest. Tak jak wczoraj to było, to tak właśnie dzisiaj też jest. Czyli idziemy do babci Hani, która zrobi nam pierożki. Żartuję, nie wiem co zrobi. Um, co? A, ona nam coś doradzi, ponieważ babcia zawsze dobrze doradzi. Także mamy nożyk babci i udajemy się po żywicę na świerku i świerkową gałąź. Czyli pewnie to zakładamy. Nie, żartowałam, nie, nie zakładamy tego, okej. Okay. Dobra, idziemy do góry. Żywica świerku, świerkowe gałązki. No to szukamy sobie świerka jednego i drugiego. Tu mamy żywicę. Zbieramy ją. Ja słyszałam, że niby trzy sekundy... Czy... Okej, faktycznie. Ja myślałam, że ja muszę klikać i zwinne, szybkie paluszki trzeba tutaj, mm, no, uruchomić, a to jednak nie trzeba. Więc tak. No, więc nie trzeba takiego bez, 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 bezsensownego klikania. Ja po prostu lubię sobie czasem poklikać w klawiaturę i, i tak właśnie. Dziękuję, babciu. No, babcia Hania zrobiła to, co miała zrobić. Mamy świerkowy olejek i udajemy się do Gaucia po, po, ponownie. Ponownie. No, także lecimy do góry. Do Gaucia. Wy też używacie, no, wiecie, klawiatury do chodzenia, czy myszką sobie cały czas klikacie? Ja czasem to... O! Fajnie, bo tutaj mamy wybór, wybór, także oczywiście ja tutaj z punktami doświadczenia poproszę i dostaliśmy dużo doświadczenia i kule sezonów. Także super. No, a jeszcze bym zapomniała o środzie. I jest to wywołanie depozytu. Fajnie. A, fajne, fajna rzecz. No, także dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się. Pa, pa.